W kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będziemy grać w Stumble Guys. Przetestujemy sobie dzisiaj trzy skiny. Jak widzimy, aktualizacja na nowsza, czyli SpongeBob. Sobie tak pogramy, popatrzę. Zakręcimy kołami, a na początku reklamka za te koło z burgera. Dobra, lecimy. I uwaga, 30, 30, 30. I no, typowy Stumble Guys, typowy Stumble Guys. Dobra, to naokoło się lecimy. I proszę o super doga albo super dog, hot doga albo o loda. Jak zawsze, powtórka. Wcześniej też kręciłem poza nagrywaniem i to samo było. Więc nic nam nie zostało jak oczywiście zagranie tutaj. Park wodny jakiś. Bo tutaj mamy jakieś tu mamy nagrody. Mamy jakiegoś skina? Nie. Tu mamy już wkrótce. Kiedy to będzie? Zaczyna się za 6 dni. No dobra. Ale sobie zmienimy skina. Pierwszy skin, którego sobie przetestujemy, to myślę, że będzie kukurydza. Albo kaktus, kaktus, dobra. Kaktus bierzemy, potem kukurydza. I lecimy. Mam trzy skiny do przetestowania. Nie wiem, czy wam już to mówiłem, ale chyba nie. Dokładnie. I wiecie co? Nintendo mam w swoim pokoju. No nie patrzę. Więc może nagramy coś z Nintendo. No nie obiecuję tego, bo jeszcze nie wiem, jak się nagrywa ekran Nintendo. A na pewno nie ma tam jakiegoś OBS-a jak na kompie. No więc dlatego, ale mamy Super Water Park. Jak wiecie z innych filmów, nienawidzę tej mapy. Wolę normalny park. Water Park, ten nie Super Water Park, tylko ten stary. Był dla mnie o wiele lepszy. Bardziej, bo tutaj ludzie to tryhardują. A jakieś sikiery, motyka. A tu się jeszcze jakieś emotki. Emotki to się na każdej mapach w sumie da się. A oprócz Hot Wheels, trasę czy jakiej tam. No bo tam jak rzucisz, to nic nikomu nie będzie na tym torze tylko. Tak jest. Ale my jesteśmy pyk, pyk. Lecimy. O, tego burgerka sobie chyba też przetestujemy. O, jak grubo polecieliśmy. Pyk. Pyk.
Wow! Coś to było? Widzowie, widzieliście to? Ja cię kręcę, ale na pewno. No, jest 90% szans, że przejdziemy. To jest czysto prawie, ale też te 10% szans jest na to, że nie przejdziemy. I... <laughs> Ej, to było takie niespodziewane. Lecimy dół. Mamy tą łopatę, udało mi się, bo właśnie, bo w karnecie to było. Karnet Stumble, czy jak mu tam? Super Pass. Chyba tak. Stumble Pass. O, Stumble Pass. Ja zapomniałem, bo miałem znowu przerwę od Stumble Guysa. O, tą krabową mapę to dosyć lubię. Tyle razy tryhardowałam na nią, nawet poza nagraniem, żeby zdobyć te skiny. To mi się już trochę przejadła. O, emotki mają, emotki mają. Jezus Maria! Wkurza mnie ta czasami ta mapa. Nie powiem, że nie. Bo tu najlepiej piłeczką przez te deski. Nie wiem jeszcze, jak wygląda ta nowa emotka, o czym ona polega. Oj! Oj, chyba nie przejdziemy z 90%, czy nie przejdziemy dokładnie i nie przejdziemy na 100%. No dokładnie, no bardzo blisko było. Jakbym wtedy nie umiał ten jeden raz, to by się udało. Oni pewnie sobie też mają Block Dasha, bo ja oczywiście weszłem. No to dalej sobie będziemy grać, bo tutaj możemy mieć nagrodę, a my uwielbiamy nagrody. Więc dlatego sobie też zmieniamy kolejnego skina. Oceniam go dobrze, bo jest też ładny wygląd, dobrze gra w sumie nawet, jeśli Waterpark przeszłem. Zresztą giganubem w tą grę, to ten Waterpark to naprawdę spoko, więc oceniam go tak na 7,5. No przestań trząść tam coś za oknem. Tnie ktoś coś za oknem i się wkurzam. Dobra, kukurydza, kukurydza. Sprawdzamy, jak kukurydza będzie właśnie grała. Czy będzie dobra? No nie wiem tego, bo nikt tego nie wie. No, może się okazać, że nie będzie fajne. Znaczy wiedzą to osoby, którzy już grali kukurydzą, ją testowali, a ja jej nie testowałem, więc dlatego Oj. Ja tego jeszcze nie wiem. Dobra, dobra. Lecimy. Pyk. Wow, czego mi się tak zawsze to robi? Znaczy każdemu się tak robi zawsze. Nie tylko mi, jak tam widziałam na filmach u innych youtuberów. No ale dobra, lecimy. Lecimy. Co dodano? Ja nie wiem, czy to te takie białe kreseczki, kółeczka właśnie, co nam pokazuje moc tych slajdów. Nie wiem, czy to wcześniej było, a mi się teraz tak rzuciło w oko. Możecie powiedzieć, czy wcześniej to było, bo bardzo mało grałem na tej mapie. No ale dobra, lecimy. Pyk. Iś, iś. Zagramy w turniej. Block Dashowy. Bo ja uwielbiam te turnieje Block Dash Legendary. Legendarny Block Dash. Jeserski. Okej. Jesteśmy tam piąci czy szóści, czwarci, może trzeci nawet. Na pewno nie drudzy, bo pisało tam dwa jeszcze przed tym, co przeszliśmy. Dobra, tutaj ktoś przechodzi, kolejny gość. Dzisiaj staram się nie robić cięcia. Dzisiaj będzie bez cięć, żeby na cięciu się nic nie... Żeby na cięciu... Czasami było, że na cięciu robiły się takie rzeczy. Tylko jak jest reklama, to oczywiście robię cięcia. A na cięciu czasami mogę sobie robić takie dziwne rzeczy. Na przykład jak pamiętacie, jak utrzymałem, jak nagrywałem film i grałem z tym jakimś Stumble Guysowym youtuberem z Hiszpanii? No to było dziwne. Mega to było dziwne. Jak z nim grałem, aż musieliśmy to sprawdzić na pewno, bo tam było te kod w sklepie Hector coś tam. No więc takie to było dziwne. Wtedy trafiliśmy jeszcze w tą librię chyba. No więc, o popatrz, tutaj nic nie umarłem i mogę być czwarty. Będę czwarty, będę. Nie, szósty byłem, dobra. Ale szósty to też dobrze. Teraz proszę o Block Dasha albo o Laser Dasha. Albo tego super Block Dasha niekończonego chcę. Mamy nową mapę. A, bo to jest ustawione tam. Czyli bombardment, ale z tą nową mapą Anshar, coś tam. To nie jest już nowa mapa w sumie. Było nową mapą. Tutaj nikomu nie wierzymy. Meksyniami, nie, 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 nie. O, temu burgerowi nie wierzymy, bo on ma emotki. On ma emotki, więc mu nie wierzyć.
Idzie ktoś? Kurna! Aaaa! Ale czwarte jestem, to nie tak jeszcze źle jak zawsze to było. No dobra, mam coś tutaj do odblokowania, więc sobie to odblokowujemy. Pyk. Okej, nie mamy nic jeszcze. Więc tu może mamy jakąś nagrodę. O, dokładnie mamy 20. Co mamy? 35 i kręcimy tym kołem, w którym jest tylko jeden skin. Po co robić do tego koło? Wystarczyłoby po prostu być... Daje nam odłamki tego skina. Tylko 10 albo 4, bo ciągle takie 4 i wiecie. No ale dobra. Myślę, że sobie tutaj nic nie będziemy robić. Co mi tu ciągle? A, żetoniki. Dobra. Więc patrzymy na ostatniego skina, którego będziemy testować. Na coś specjalnego on jest. Tak, dokładnie. Dobra, będziemy go testować chyba na tym. Tutaj jest, dokładnie, bo ja chcę to wejść, bo ja mam darmowy ten bilecik, taki mam trochę i chyba 3 nawet teraz będę miał je 2, ale na turniej to jest, to jest nagle burza i psz, i tyle. Po turnieju nie masz jednego bilecika. No ale dobra, Block Dash legendarny. Uwielbiam tą mapę, uwielbiam tą mapę. Tu są takie prosy. Tu są takie prosy, mówię wam, że tu no grają same prosy. Oprócz mnie oczywiście. Ej, pełne skupienie leci. Aż nic nie mówiłem, bo nie miałem o czym w sumie. A pełne skupienie leci to ważne. Dobra, teraz robimy pyk. Zaczarowana cyborg. No przez głupiego cyborga. Głupi cyborg, który szedł w moją stronę, kurde. I potem jakiś gość się zeskoczył mi walnął. Co mamy w ogóle tu? Nic nie mamy w sumie. Nie, nie, bo to długo będzie trwać do tego gościa. 0 na 3, naprawdę? 20 klejnotów, dobra. Leci, Jezus. Nie mogę, ale teraz będzie stres. Dobra, teraz robimy skupienie, więc będę mało mówił. Uwaga, 3, 2, 1 i start.
Udało się. Ej! Dobra, udało nam się przejść. Dobra. Pełne skupienie, ktoś tam robił tą burzę. Ja sobie chyba zniknę nawet. Dobra. Żeby mnie nie zauważyli tymi emotkami. Oj! Jej, co się stało tam? Dobra, pyk. O kurde. Dobra. Udało nam się. Też ma już tego skina. Okej. A to jest bot chyba. Nie, player. Player. A nie Stumble Guy. Dobra. Coś mi zlagowało. Była przez chwilę malutka lipka. Więc dlatego ich walniemy moją maczetą. Oj. Czego ta maczeta w ogóle nie działa? Popatrz. O, dobra, teraz zadziałało. Oj! To chyba była karma za tą maczetę. Dobra. Lecimy. Oj, co się tu dzieje? O. Dobra, udało się! Przechodzimy, jaserski, ale to była warstwa. Ja miałem już taki stres, że nie, nie uda się. No ale się na szczęście udało przejść przez tą warstwę. Ludzie mają już to. Dobra, nie mam pytań, co właśnie się stało u mnie tutaj na żywo. No ale nic. O, jakie tam było! Przejście, kozak, bo bym już umarł pewnie. Dobra, ale nie wiem. Naprawdę to było przelipane. O! Dobra, myślałem, że on mnie uderzy, a na szczęście nie uderzył. Dobra, tam jest to. Dobra, myślę, że damy radę. Bądźmy dobrej myśli. O nie. Dobra, ale i tak się udało, więc fajnie. Ej, ty, ta buźka emoji boss to naprawdę ma patent. Ciągle emotek używa. Ciągle emotki, emotki, emotki. Przez laser! Jezus Maria! Jakbym środkiem poszedł, to by mi się nic nie stało. Ja nie mogę. No dobra, fajny skin. Udało nam się przejść w turnieju z takimi graczami. To naprawdę coś niespotykalnego jeszcze z moim superanckim podejściem do Stumble Guysa.
No dobra, mamy trochę tych, to sobie jeszcze zakręcimy. Raczej nie, bo 30, 30, 30, 55. Kacper bawi uczy. Yeah! Goście cieszy się, zamiast czterech dostał pięć odłamków. To naprawdę jest glina. Dobra. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, klikajcie łapkę w górę i trzymajcie się. No i pa.